Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym porannym odcinku na poboczu już za moment premiera nowego B M W serii cztery, odświeżona Kia Rio oraz duże plany Maserati. Zaczynamy! Hyundai i Kia od pewnego czasu sukcesywnie odświeżają i przewietrzają swoje gamy modelowe. Świadczyć o tym może kolejny zaprezentowany samochód, a mianowicie odświeżony i lekko zmodernizowany Rio. Czwarta generacja tego modelu otrzymała delikatne zmiany w obrębie zderzaków, świateł oraz gamy silnikowej. Zwiększono również bezpieczeństwo za sprawą dodania na pokład kilku asystentów jazdy. Odświeżona Kia Rio otrzymała bardziej wyrazistą atrapę chłodnicy, podobną do nosa tygrysa, niższy i szerszy przedni zderzak z nowym oświetleniem przeciwmgielnym oraz nowe reflektory ze zintegrowanymi światłami dziennymi. Kia wprowadziła do oferty również nowe kolory lakieru, a w tym Perennial Grey oraz Sporty Blue. Końcowo samochód osadzono na zestawie atrakcyjnych szesnastocalowych aluminiowych felg. Wewnątrz pojawiły się nowe materiały wykończeniowe oraz poprawiła ich jakość. Jedną z najbardziej oczywistych zmian widocznych na pierwszy rzut oka jest ośmiocalowy ekran systemu multimedialnego zestawiony z ponad czterocalowym ekranem w tablicy zegarów. System infotainment otrzymał teraz obsługę Apple CarPlay oraz Android Auto. Kia Rio jest również pierwszym samochodem koreańskiej marki, który napędzany jest jednostką benzynową wspomaganą układem Mild Hybrid opartym o czterdziestoośmiowoltową instalację elektryczną. Nazwano go Eco Dynamic Plus, a za główny motor napędowy robi litrowy trzycylindrowy silnik benzynowy T G D I występujący w mocach stu oraz stu dwudziestu koni. Oprócz nowego układu klienci mogą zdecydować się na po prostu silniki jeden zero T G D I sto koni oraz wolnossące jeden dwa o mocy osiemdziesięciu czterech koni. Turbo doładowana jednostka w standardzie sprzężona jest z sześciobiegową skrzynią manualną oraz opcjonalnie z siedmiostopniową skrzynią automatyczną D C T. Citroen C trzy Aircross jest ostatnim członkiem rodziny francuskiego producenta, który otrzymał wersję wyposażenia Rip Curl, powstałą na mocy współpracy marki motoryzacyjnej z firmą produkującą sportową odzież. Specjalna edycja zostanie zaprezentowana już na początku czerwca i występować będzie jedynie w zestawieniu z wersją wyposażenia Shine. Auto występować będzie w kolorach Platinum Grey, Cumulus Grey, Perla Nera Black oraz Natural White, a dopisek Rip Curl pojawiać się będzie przy modelach z błyszczącym czarnym dachem, błyszczącymi czarnymi relingami oraz szesnastocalowymi aluminiowymi felgami. Oprócz tego nadwozie otrzyma dodatki w postaci emblematów z oznaczeniem wersji. Wyposażenie obejmuje również siedmiocalowy system multimedialny z nawigacją TomTom oraz integracją z Apple CarPlay oraz Android Auto. Na podstawie szpiegowskich zdjęć prezentujących nowego Mercedesa G pięćset pięćdziesiąt cztery na cztery kwadrat raczej nie jesteśmy w stanie stwierdzić, że to wyjątkowy egzemplarz przygotowywany specjalnie dla klienta w jednej sztuce, czyli tak zwany one-off. Bardziej możliwym jest, że niemiecki producent zdecydował się na stworzenie następcy bardzo dobrze sprzedającej się terenówki zbudowanej na bazie nowej generacji G-klasy. Trzeba przyznać, że wyjątkowo Niemcom udaje się to utrzymać w tajemnicy. Do tej pory nie udało się tego samochodu sfotografować, a i te zdjęcia były robione z bardzo dużej odległości. Auto z zewnątrz charakteryzuje się masywnymi kołami, dużym prześwitem oraz terenowymi dodatkami. Wygląda bardzo podobnie do poprzednika, ale zdradzają go LEDowe światła oraz inne wnętrze.
Mercedes-Benz testuje również wyraźnie dodatkowe akcesoria w rodzaju masywnego terenowego bagażnika dachowego ze zintegrowanymi dwoma LEDowymi listwami z przodu. Oprócz tego widać maksymalnie poszerzone błotniki, jak i zmodyfikowane przednie i tylne zderzaki. Nie ma oficjalnej informacji na temat jednostki napędowej, natomiast wszyscy wiemy, że będzie to czterolitrowa jednostka Twin Turbo V osiem. Pytanie jest jedno: jaka moc? Po zaprezentowaniu nowej generacji Fiata pięćset producent zastanawia się nad połączeniem minivana pięćset L oraz crossovera pięćset X w jedność. Ten drugi oparty jest na płycie podłogowej, którą dzieli z Jeepem Renegade. W zasadzie oba samochody są technicznymi bliźniakami. Połączenie obu samochodów pozwoliłoby na utworzenie ciekawej alternatywy charakteryzującej się większą ilością miejsca oraz większym prześwitem. Taki model byłby nazwany Fiat pięćset X L. Po wprowadzeniu do sprzedaży crossovera opartego na Tipo okaże się, że Fiat będzie kolejnym producentem stojącym na samochodach z segmentu Super Mini oraz crossoverów. Oficjalna wirtualna premiera nowego B M W serii cztery będzie miała miejsce już drugiego czerwca i bawarski producent wrzucił teraz do sieci zdjęcie zwiastujące nadejście tego samochodu. Co prawda po raz kolejny zdaje się pomijać fakt wycieku, który miał miejsce kilka miesięcy temu, dzięki któremu w zasadzie poznaliśmy finalny kształt i wygląd samochodu wraz z jego kontrowersyjną atrapą chłodnicy. Taki sam element pojawi się w nowym B M W M cztery oraz M trzy, tak jak najnowsza seria trzy, również seria cztery zostanie osadzona na platformie podłogowej C L A R. Samochody będą posiadać również tę samą gamę cztero- i sześciocylindrowych jednostek napędowych benzynowych oraz wysokoprężnych. Pojawi się też wariant plug-in hybrid. Wspomniane M cztery otrzyma do napędu jednostkę zastosowaną w X trzy M oraz X cztery M. B M W M dwa lada moment zniknie z oferty marki i będzie kolejną bolesną ofiarą restrykcyjnych norm emisji spalin w Europie. Jednostka S pięćdziesiąt pięć nie jest w stanie dostosować się do regulacji Unii Europejskiej. Koszty dopasowania tej konstrukcji do wymagań są na tyle wysokie, że B M W odpuszcza inwestowanie w schodzący z rynku samochód. Natomiast w Azji oraz U S A M dwa będzie oferowany do końca produkcji obecnej generacji. Nowy model ma się natomiast pojawić na rynku za dwa lata i prace nad nim już są na wysokim poziomie. Pewna jest obecność silnika S pięćdziesiąt osiem, czyli jednostki ze wspomnianego X trzy M oraz X cztery M. Europejska wersja zostanie wyposażona w filtry G P F oraz inne elementy wpływające na uzyskanie odpowiednich wyników dotyczących emisji C O dwa. Wpływają również na brzmienie silnika oraz jego dynamikę, ale liczymy na specjalistów tuningowych. Już za moment, już za momencik Maserati ma zamiar zaprezentować swój całkowicie nowy super samochód nazwany M C dwadzieścia. Będzie to jednak jedynie początek formowania gamy modelowej. Według planów kolejną premierą będzie odświeżone obecne Ghibli, Quattroporte oraz Levante. Pojawi się też całkowicie nowy S U V pozycjonowany poniżej wspomnianego, będący konkurentem B M W X cztery oraz Porsche Macana. Możliwe jest również wznowienie prac nad produkcyjną wersją koncepcyjnego Alfieri. Takim pojazdem włoski producent chciałby zastąpić wysłużony Gran Turismo oraz Gran Cabrio. Samochód ten miałby jednak być nieco mniejszy od poprzednika i otrzymać w pełni elektryczny wariant. Na koniec firma ma zamiar wprowadzić całkowicie nowych następców Quattroporte oraz Levante i stanie się to odpowiednio w dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Mini zdradziło więcej szczegółów oraz pokazało finalną, odświeżoną wersję Mini Countryman. Od razu widać, że auto otrzymało przeprojektowaną atrapę chłodnicy otoczoną nowoczesnymi reflektorami L E D. Pojawiły się też zupełnie standardowo przeprojektowane zderzaki oraz nowe wzory aluminiowych felg. Tylne klosze lamp L E D otrzymały sygnaturę z motywem Union Jack. Styliści dostosowali do tego modelu również nowe kolory lakieru oraz materiały wykończenia wnętrza. Tam kierowcy oprócz koła kierownicy obszytego skórą oraz nowego opcjonalnego wyświetlacza prezentującego wirtualne zegary zobaczą również prawie dziewięciocalowy ekran prezentujący odświeżony system multimedialny. Pod maską znajdują się jednostki poprawione pod kątem ekonomiczności oraz ekologii. Wejściowa jednostka generuje sto trzydzieści sześć koni oraz przyspiesza do setki w dziewięć i trzy dziesiąte sekundy. Jeśli skonfigurujemy ją z napędem na cztery koła, to wartość ta pogarsza się o trzy dziesiąte sekundy. Środkowy Mini Countryman Cooper S dysponuje mocą stu dziewięćdziesięciu dwóch koni i przyspiesza do setki w siedem i jedną dziesiątą sekundy. Na szczycie gamy jest John Cooper Works Countryman z napędem na cztery koła w standardzie i mocą trzystu pięciu koni mechanicznych oraz przyspieszeniem do setki w cztery i dziewięć dziesiątych sekundy. W gamie jednostek napędowych pojawi się też wariant plug-in hybrid Cooper S E Countryman All four, łączący moc trzycylindrowego silnika benzynowego z silnikiem elektrycznym i dysponujący sumarycznie mocą dwustu dwudziestu siedmiu koni. Mercedes-Benz zaprezentował odświeżoną E-klasę w wersjach Coupe oraz Cabrio. Oczywiście to jedynie przewietrzenie linii modelowej, zatem nie oczekujcie nadprogramowych zmian stylistycznych. Ot zwykłe przeprojektowanie zderzaków oraz delikatna zmiana kształtu kloszy reflektorów. Przeprojektowano też kształt atrapy chłodnicy. W ofercie pojawiły się cztery nowe kolory lakieru oraz nowe modele aluminiowych felg. W sportowej wersji A M G pięćdziesiąt trzy dostaniemy atrapę chłodnicy Panamericana, cztery końcówki wydechu oraz delikatną lotkę na klapie bagażnika i dziewiętnastocalowe aluminiowe felgi. W zasadzie największe zmiany widać we wnętrzu. Przede wszystkim jest tu nadal zestaw dwóch wyświetlaczy o przekątnej ponad dziesięciu lub ponad dwunastu cali. Do obsługi systemu multimedialnego otrzymaliśmy touchpad zlokalizowany na tunelu środkowym, który zastąpił wcześniejsze pokrętło. Oprócz tego zwrócicie zapewne uwagę na całkowicie nową trójramienną sportową pojemnościową kierownicę wyczuwającą dotyk. Jest to rozwiązanie, dzięki któremu podczas autonomicznej jazdy nie trzeba siłować się z kierownicą, by samochód rozumiał, że nie śpimy. Uniemożliwia też przyczepienie do niej butelki z wodą lub ciężkiego banana w celu oszukania systemu. Podczas premiery w gamie modelowej E-klasy Coupe oraz Cabrio znajdować się będą sześciocylindrowe trzylitrowe silniki w wersjach E czterysta pięćdziesiąt oraz E pięćdziesiąt trzy. Oba modele wspomagane będą czterdziestoośmiowoltową instalacją elektryczną Mild Hybrid. A oto i nowe, odświeżone B M W serii pięć, charakteryzujące się z zewnątrz bardziej wyrazistymi, agresywnymi kształtami, głównie generowanymi przez zmienioną sygnaturę L E D reflektorów oraz przeprojektowane zderzaki i powiększoną atrapę chłodnicy. Zmiany dotknęły też oczywiście sportowego pakietu M-Sport. Pojawiły się całkowicie nowe zderzaki z większymi wlotami powietrza, niewielka lotka na klapie bagażnika oraz przeprojektowany tylny dyfuzor. Wewnątrz zmiany są bardzo subtelne. Przede wszystkim klienci zauważą odświeżony i poprawiony system multimedialny.
iDrive siedem wyświetlający się na ekranie o przekątnej ponad dwunastu cali, integrujący się bezprzewodowo z Apple CarPlay oraz Android Auto. Jest to również ponad dwunastocalowy ekran odpowiedzialny za wyświetlanie wirtualnej tablicy zegarów. Jedną z największych zmian ponownie jest układ Mild Hybrid, który zawitał do gamy silnikowej. Nowe B M W pięćset trzydzieści e napędzane jest dwulitrową jednostką benzynową wspomaganą ponad stukonnym silnikiem elektrycznym. Łączna moc tego zestawu to około dwieście dziewięćdziesiąt koni mechanicznych oraz czterysta dwadzieścia niutonometrów. Auto osiąga pierwszą setkę w pięć i siedem dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna wynosi dwieście dziewięć kilometrów na godzinę. Dziękujemy Wam za dzisiejszą obecność. Do zobaczenia również jutro w nowym odcinku Na Poboczu.